Maria Niklińska i Tomasz Kamer.
Witajcie ich serdecznie.
I powiem Państwu, że jest taki specjalny sort studentów, dla którego najlepiej się występuje i któremu się opowiada przeróżne rzeczy, a oni patrzą z wielkimi oczami i całym sercem chłoną tę wiedzę. I stanowią niestety ostatnimi czasy mniejszość, ale wierzę, że ta większość będzie od nich brała skutecznie przykład i proporcje się zmienią. Proszę Państwa, to są studenci Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Uwielbiam dla nich opowiadać i im opowiadać. I oni właśnie są nominowani. Dla nich wykładać i im opowiadać, dokładnie rzecz biorąc, dzieląc się tajemną wiedzą z dziedziny komunikacji. Ale teraz oni są najważniejsi i mamy też o nich film. Proszę spojrzeć.
Uniwersytet Trzeciego Wieku. Kiedy powstawał ponad 10 lat temu, mało kto wierzył, że z czasem stanie się jednym z najprężniej działających stowarzyszeń na rzecz seniorów. Seniorów, którzy chcą być ciągle aktywni i czuć się potrzebni swojemu miastu. Na uniwersytecie działa dziś blisko 30 grup tematycznych, a słuchacze ciągle się uczą, m.in. języków obcych. Poznają historię Piły i regionu, dbają też o swoje zdrowie psychiczne i fizyczne. Uniwersytet Trzeciego Wieku jest również miejscem integracji międzypokoleniowej, ponieważ słuchacze współpracują na stałe z pilskimi przedszkolami i szkołami. Przez 10 lat uniwersytetem kierowała Aleksandra Kowalska. W ubiegłym roku prezesem stowarzyszenia została kanclerz Wyższej Szkoły Biznesu Urszula Nowak-Roznowska.
Uniwersytet Trzeciego Wieku w Pile. Kto jest zwycięzcą w tej kategorii?
Ale ja tylko jeszcze dodam, że ten uniwersytet skupia aż 250 osób. To jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Jestem pod wrażeniem.
250 znakomitych słuchaczy. Z własnej nieprzymuszonej woli. Należą im się brawa. Ale czy są to brawa dla zwycięzcy, tego nie wiemy. Proszę Państwa, informacja, że Syriusza za rok 2013 w kategorii działalność na rzecz społeczności lokalnej otrzymują pilscy restauratorzy.
Nadzieja, Kościół Zielonoświątkowców.
Serdeczne gratulacje dla Państwa. Proszę rozgościć się na widowni i obserwować wszystko to, co będzie działo się na scenie.
Dzisiejszy dzień dla mnie jest wyjątkowy. Dzień, gdzie otrzymaliśmy nominację do Syriusza 2013, który wręcza pan prezydent Piotr Głowski. Nasza organizacja została nominowana do niesamowitej nagrody, która określa działanie Uniwersytetu Trzeciego Wieku dla społeczności pilskiej. I myślę, że to jest wyjątkowy dzień dla naszego całego uniwersytetu. To jest nagroda za 10 lat naszej pracy na rzecz społeczności w mieście.